Hejka kochani, tutaj Cute Żabki jest ze mną dzisiaj.
Maja.
No siema. Urządzamy dzisiaj domek i robimy do końca.
Ja już zrobiłam do końca i niedługo y, film wleci na kanał, także no.
Okej. Mm. To sobie zacznijmy od sypialni rodziców. A w sumie może od tego. Mm. Maja możesz patrzeć. Maja możesz patrzeć i sorry za głos, ale jem bułkę. X D!
Sorry za głos, ale jem bułkę.
Mm.
Nie no, to nie pasuje do mojego ojczyna.
A!
To nie pasuje do mojego ojczyna.
Ojczyna?
Ja się do mojego...
Oczywiście, że będzie to. O, będzie... Nie, tutaj będą rzeczki. Opa. Dwa.
W sensie ja wam obiecałam, że będzie dzisiaj film na pewno, ale nie wiem, czy będzie.
Ja obiecałam i wróciłam.
Także przepraszam bardzo, jak nie będzie, ale naprawdę, naprawdę bardzo przepraszam.
Lele. Mm, widzowie mają mój, będą mogli oglądać mój jakby co.
Wiem, wiem.
Fin, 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 fin.
A, przepraszam!
Ej, a pokaż mi ten stolik, o który ci chodziło.
No patrz. Czekaj. Na kuchnię i ten.
A, ale on mi nie pasuje, bo on jest taki zwierzęcy.
Albo jeszcze masz taki. Ale on jest dziwny trochę. Jezus. <laughs> O nie, wyłącza mi się tablet! Szybko.
No wiem, ale on jest brzydki.
Serduszkowy. Brzydki jest!
Jak na walentynki.
Ej, a ty masz ogólnie żłobek?
Mm, żłobek?
Bo ja mam.
Nie.
Ja mam żłobek.
Okej.
Jupi, jupi, jupi! Tugary kub górę, bye!
Okay. Tugere tuntuge ta tingo ringo tuży naicu.
Tugary kub górę, bye! Jezus Maria, nie duś się na odcinku!
<laughs> Nie duszę się na odcinku.
Po trzy ubranka mają, a mają mieć po dziesięć i jedną piżamę. Także teraz sobie piżamę.
Dobra. Lecimy z tym, słuchajcie.
Tugary kub górę!
Jezu. My jesteśmy jakieś psychopatki. Sorry widzowie, jak będą właśnie...
Te momenty.
Ty. Szczęśliwe momenty łapiemy razem.
Uciekamy z największym bagażem.
Uciekamy z największym bagażem. Lampy oświetlają nasze twarze.
Bądź moim wsparciem. Na zawsze.
Na za. Szczęśliwe momenty łapiemy razem. Uciekamy.
Dobra, my jesteśmy jakieś psychopatki. Nie wnikajmy, ale mamy już, słuchajcie, przynajmniej właśnie ładny
Lampion. Szczęśliwe momenty łapiemy razem.
basen, chodziło mi.
Uciekamy z największym bagażem.
Super.
Twoje lampy oświetlają nasze twarze.
Okej, trzeba tutaj znaleźć jakieś zabawki. O, możemy dać to! Zegar równoważnia. A to co?
Benz, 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 byka, benz, byka, benz, byka, benz, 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 byka, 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 byka się.
Aha. O! Damy to, to, to.
Dobra, to będzie moje małe piżama. Mojego ojca będzie... Ja już wiem jaka chyba. Ach, no taka ja już jestem piżama.
No i super.
Chyba taka będzie mojego taty.
Kieruje to, o, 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 Jezus.
Ja nie to o, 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 o. No to będzie mojego taty.
Okej. Nie, tutaj nic nie będzie, tu będzie taka pusto. Albo nie. Mm.
Chyba każdy już wie, jaka będzie piżama mojej małej. To będzie taka piżama.
Okej, tutaj mamy kwiaty.
Ogólnie będę nagrywała widzowie różne historyjki, bo ja mam też taką jedną babkę. Którą zrobiłam, ale nieważne.
Tutaj będą napoje. A, wpadł mi do wody. Irana! Maja, no sobie zatkasz nos. Okej.
I nie dzia...
Okej, mamy to, słuchajcie, zrobione.
I nie dzia...
Jezu, Maja, psujesz mi odcinek.
Dobra, sorry.
Jedna rzecz zrobiona. Pięć minut?
Pewnie widzowie będą pisać iks de Atamaja.
Mhm. Mm.
Nie dzia... Ha! You go now.
Ale żeby nie robić spamu, nie włączę komentarzy. Mm, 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 mm.
Nie dzia... A! You go now.
Co to jest spam?
Co?
Nie działa. Co za spam?
Mm, no, dużo wiadomości.
Aha. Nie działa. Excuse, go now. Strawberry. Aha. Co jest? Gdzie są mojej matki okulary? Dobra, nieważne, pewnie gdzieś tam zostawiłam.
<laughs>
Nie działa.
To jest, gdzie są mojej matki okulary?
Excuse, go now. <laughs> X D. Powta jedna córka. Co jest? Gdzie są mojej matki okulary? Kto je ukradł?
Mm, Norel. Mm, mm, mm.
Nie działa.
Did you go now?
Excuse, go now. Strawberry.
Let me, let me better. Nie wiem, my tam fałszujemy, nie wnikaj.
West me berry. West me berry. X D.
Na pewno tak nie jest, nie wnikajcie.
Nie działa.
Okej.
Excuse, go now. Strawberry.
Okej, dobra, słuchajcie, tutaj zrobione już. Lecimy właśnie z sypialnią rodziców i z sypialnią Bobo.
Strawberry. No Y is strawberry. No A is strawberry. No A strawberry.
Mm.
No A strawberry.
No ciszej bądź, bo nie słyszysz odcinek.
No.
Oni mnie nie słyszą, widzowie. Okej, dajemy sobie tutaj, widzowie, taką tapetę.
Co za szok. Widzowie cię nie słyszą.
No ale ja muszę mówić, bo odcinek będzie nudny.
Dobra, Boże.
Okej. Nom, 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 nom. Dobra. Um, mm.
Ja pójdę jeszcze do mojego pokoju nagrać odcinek dzisiaj. Na pewno.
No, to super. Okej, tutaj będzie łóżko rodziców.
No, to super. Pięknie. Łóżko.
A co?
A! Tylko.
Co ty tak mówisz na łóżko wyrko?
Jeden, dwa. No co jest?
Będę twerkować.
Dopiero po czterech ubraniach mają?
No, no to wynika.
A mają być, a mają być, mieć dziesięć każdy. Co ja zrobię, moi drodzy?
Mm.
Pomóżcie, wspierajcie mnie.
Jezus, aż tak nie panikuj, nie?
Jaka?
Tablet zawiera piętnaście procent baterii.
And skis go now. And strawberry.
Spoko.
Skis go now. And strawberry. Skis go now.
Ym, dobra, szukamy coś, poczekajcie.
And strawberry.
<gasps> Już wiem.
Mm, mogłaś mi powiedzieć, że mam być cicho.
Damy tą kanapę.
To bym była cicho na twoim odcinku.
No to będziesz cicho.
No dobra.
A, tego tu nie miało być. Dobra.
Jest.
Ale brzydko, ale brzydko. Sama robisz strasznie brzydko. Nic się nie odzywaj.
Okej. Teraz oczywiście musi być toaletka, no bo jakże. Mama musi też się pomalować czasami. Ale też musi być szafa. Jezu, o co ci chodzi? Co ty robisz? Musi być duża szafa, no oczywiście, nie?
Co? Nin- Ninja Unicorn? Jest na jednej koszulce napisane Ninja Unicorn.
Aha. Nom, nom, nom.
Nom, nom, nom. Niam, niam, niam.
Mm.
Niam. Niam, niam. Ale to pyszne jest! Zaraz to całe zjem! Gdzie jest jakieś sensowne coś dla mojej matki? Pomocy, pomocy.
Okej.
Już ci daję pomocy?
Mm. Nie, dobra, to będzie tu. A toaletka będzie tu.
Dobra, co pasuje do mojej mamy?
Mm.
A, skin złamał.
Dobra, mamy to. Sobie.
Tutaj.
I mnie to, o, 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 i mnie to, o, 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 o.
O, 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 o. Ja nie to, o, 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 o.
Wiem, te kwiaty świecą w ciemności. Jakbyście chcieli wiedzieć. I tu jest przecudne ten kwiatek.
Nienawidzę dawania ubrań wszystkim. O nie, jeszcze im muszę po kurtce dać. O no. O, będzie miała taki arbuzowy drych.
O Jezus, nie ta lampa. Znaczy, nie miało być w ogóle lampy, jakby co.
Jak to nie będzie w ogóle lampy? No coś ty.
Będzie, Jezu.
No dobra, no to jak, jak przebiorę tych, to będzie oficjalnie tylko pięć ubrań do końca.
Okej.
Co ja wzięłam? Nie wzięłam, wzięłam nie tą kobietę.
<laughs>
<laughs> Zaczęłam ją przebierać w jakieś ciuchy dla jakiegoś starca.
Dobra, słuchajcie.
Ninja. O! Skis go now is strawberry.
Nie wiem, słuchajcie, czy mi tu jest potrzebna. Ten telewizor jest mi potrzebny. U, to na pewno nie, nie, na pewno nie będzie tu. Tu też nie to.
Oficjalnie tylko sześć ubrań do końca.
Good.
No good, good, a ja go nie good.
Nie, dobra, słabo jest z tym. Hmm.
Jak to nie good? Hmm.
Hmm. Mm, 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 mm.
Święta. Święta Amelia wpadła na pomysł.
Ty święta Amelia, to sama jesteś święta. Misakra. Misakra, misakra, misakra. Bar, bar, bar.
Mm. O, wiem!
Strawberry. Co to taka bieżnia, taka wychodzona? Nie pytajcie o dźwięki w tle, widzowie.
O!
U.
Teraz mi pasuje, jest i przepięknie.
Ej, dobra, ja spróbuję zrobić jeden eksperyment.
Jaki znowu?
Za chwilę to zrobię.
Aha.
Mm. Najpierw poubieram moją nastę we wszystkie ciuchy i tak dalej. W sensie nie we wszystkie ciuchy, które są w tocka, tylko we wszystkie ciuchy, które mam mieć.
Mm, to mi się nie podoba tutaj.
Dobra, teraz zrobię ten eksperyment. Uwaga, uwaga, czy mi się to uda? Nie mam zielonego pojęcia, ale mam nadzieję, że tak. Bo to będzie jakieś dziwne.
Co?
Trochę. Dobra, idziemy na tworzydełko ubrań.
O Boże. Jakby co, jak chcesz, to żeby stworzyć wszystkie dla nastolatki, potem wszystkie dla taty, potem wszystkie dla małej, to się nie uda.
Wiem, wiem, nie, nie. To jest tylko piętnaście ubrań. A każdy ma mieć po y, szesnaście, więc nie może żartuję, każdy ma mieć po dwanaście. Dobra. Teraz na plusik idziemy.
Hej! Sobie.
Okej. Teraz.
Ile ten odcinek trwa? piętnaście minut! Boże!
Ej, dobra. Ej, to się chyba uda. <laughs> Ej, dobra, ej, dobra.
Co ty tam odwalasz? Dobra, <clears throat> taka sypialnia będzie git.
<laughs> Boż.
Mm, Okej. Dla mamy wszystko będzie w tej kosmetyczce, bo moja mama nie potrzebuje aż tak dużo kosmetyków.
Moja ma, moja Nasto ma taką małą kosmetyczkę. Tylko, tak ma dosłownie ten, taką ma dosłownie tyci, tyci.
I mnie to o, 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 o.
Patrzcie na to. Moja mama nic więcej nie potrzebuje niż to.
I w ogóle się nie przyjęłam mojej matki okularami, gdzie one są. X D, dobra, będę musiała jej dać nowe.
Dobra.
Idę ich dalej przebierać. Moja mama nie ma kosmetyków.
I co?
Nie ma toaletki, moja Nasto nawet nie ma toaletki.
Co?
W sensie, no moja mama, w sensie, no moja Nasto ma taki mały koszyk z kosmetykami.
Mm.
What is this? Dla ciebie to jest takie, what is this? I Nasto może nie mieć kosmetyków. Ale moja Nasto ma kosmetyki.
No. Okej.
Nie chce mi się już tego robić.
Okay. Został tylko pokój babysia. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm.
X D.
Jakby co, to mój babyś będzie to chłopczyk.
Nie chce mi się tego robić. Tak totalnie, totalnie mi się nie chce. No ale cóż. Tak wiem, się w ogóle ubrania skończą dla małej.
To lepsze czy to w pieski? Nie. Wydaje mi się, że to. No na pewno wykładzinka, no bo nie ma nic innego do wyboru w sumie. Oczywiście, że kołyska będzie ta. Okej.
Ej, najprawdopodobniej film ci już trwa pół godziny.
Nie, trwa dwadzieścia minut. Niecałe.
Dobra, Jezu, ja się tutaj patrzę na to, a tu trzeba dodawać rzeczy. Oczywiście kran. Bez obrazków na razie. Kran musi być, żeby umyć dziecku ten pupkę. I tak dalej.
Żeby umyć dziecku pupkę i tak dalej, no bo wiecie, dziecku trzeba mieć pupkę, no bo ono nie będzie z niej świeżą z
X D. To dodaję komentarze do moich. Dobra.
Nieważne.
Też to, to. Wszystko co dla babycza już po prostu tutaj pododaję.
Dobra. O nie, mam, mam matce okulary dać. O. Szczerze to ubranie tacie zostawiam.
Okej, nie, nie, nie. To. Teraz wszystko co do babycza wyjmuję. Będzie git.
Okej, to jeszcze miało być to na...
<gasps> Jeszcze są te półeczki! Oh my gosh, zapomniałam o ich istnieniu.
Nie, ale jak się na, nad, nad nimi staje, no to na przykład, ym, wiesz.
No ale chociaż ja sobie gdzieś powieszam, no bo to one dają trochę ładnego stylu i dają też trochę miejsc. I nie ma... Jezus. Toca boca.
Co ja mam jeszcze tutaj niby dać?
Nie. To będzie lepsze.
Dobra, takie coś dam. Mojej małej.
Okej, w ogóle muszą być półki.
American control, que kamanenko, que kamanenko, que kamanenko,
Um,
que kamanenko, que flamenco do
dwie butelki. Eee, to są brzydsze. Weźmy te. O, tą i na przykład tą. O.
the live and kasonko, que kamanenko, que kamanenko.
Są ładne. I zabawki teraz. To. Myszka, to, to, to.
Dziewięć, dziesięć.
Okej, dobra, mamy to.
Yes! Yes!
Jezus, o co tu chodzi znowu? O, zapomniałam o tym istnieniu tego.
Oczy. Wchodzi sobie taka typiarka na Toca Boca i mówi, i sobie przegląda dodatki i nagle mówi, o, zapomniałam o istnieniu tego.
X D. <laughs> Dobra, teraz urządzamy pokój dla maluszka. Bo jak widzicie, już troszkę zrobiłam. Znaczy, no, zrobiłam no, mało, ale <laughs> Jezus, nie umiem się wysłowić, naprawdę. Znaczy, że trochę już powyjmowałam rzeczy, które będą mi właśnie tutaj potrzebne w urządzaniu tego pokoju.
Nie no, nie wiem, co mam dać mojej matce na ubranie, no błagam, nie róbcie mi tego. Mistikra jakaś. W sensie masakra.
Okej.
Dobra, niech będzie takie coś, bo ogólnie moja mama nie jest w ciąży.
Nie.
Nie, nie. Ej, dobra, to będzie dla mojego taty, co myślisz? Amelka, co myślisz? Amelka!
No ładne.
Yy, nagle takie... Yy, e, no ładnie! Flakon to, ricrico maninco, ricrico flamenco, ene bilenenso, eniska conco, ricrico maninco, skri... O no tak, zapomniałam o tej bluzie. A nie, tam to coś było lepsze. Szybko lecę po to, lecę po to, lecę po to. Lecę po... Tak, zapomniałam o tym dla nas to. To jest takie piękne.
Okej. Dobra, słuchajcie, ja już skończyłam swój domek.
Ne, dixen, to.
Mam nadzieję, że Wam się podoba.
O Boże!
Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zostawiajcie łapki w górę. No i już następna będzie historyjka.
Bye!
No, pa pa!